Dzień dobry. Dzisiaj przepis na przepyszne czekoladowe ciasto. Na przepyszne czekoladowe ciasto, które Wam obiecałem. To to ciasto, którego zwykle robię jeszcze drugą blachę, bo znika błyskawicznie. I co najważniejsze, to jest ciasto, które przygotujecie w 30 minut. Zapraszam. Nazywam się Grzegorz Caputa i uwielbiam smakować życie. Gotuję, jem, robię zdjęcia, filmy, piszę książki o gotowaniu. Chłonę wszystko, co mnie otacza. Stworzyłem Przepisy Joli, jeden z największych projektów kulinarnych w sieci. Moje życie zawodowe i moje pasje obracają się dookoła kuchni. Podróżuję w poszukiwaniu nowych doznań. Zapraszam Was do mojego świata pełnego przepisów, smaków i obrazów. Naszym pysznym czekoladowym ciastem będzie brownie. Nie ma brownie bez czekolady, dlatego potrzebujemy 3 tabliczki czekolady. Te 3 tabliczki czekolady musimy pokruszyć na mniejsze kawałki. Do przygotowania ciasta będziemy też potrzebowali oczywiście blaszki. Moja blaszka ma wymiary 30 na 20 cm. Żeby nasze brownie nie przykleiło nam się do blaszki, wykładamy ją folią aluminiową. Czekolada pokruszona, blacha wyłożona folią aluminiową. Pora nagrzać piekarnik. Zróbmy to od razu. Piekarnik ustawiamy na grzanie góra-dół, temperatura 180 stopni. Piekarnik się rozgrzewa, a my zajmujemy się czekoladą. No właściwie zajmujemy się garnkiem. Potrzebujemy mały garnek, który napełniamy tak do 1/3 wodą. Ustawiamy nasz garnek na palniku, włączamy palnik, grzanie takie średnie i na tym garnku układamy miskę żaroodporną. Bardzo ważne jest to, żeby woda nie dotykała spodu miski. Kiedy woda się zagotuje, wrzucamy do miski kostkę masła i czekamy, aż się rozpuści. Następnie dorzucamy pokruszone kawałki czekolady. Wszystko razem dokładnie mieszamy. Kiedy wszystko się połączy, odstawiamy naszą czekoladę z masłem do ostudzenia. Teraz zajmujemy się pozostałymi składnikami. Na początek do dużej miski wsypujemy szklankę cukru. Dodajemy łyżeczkę ekstraktu waniliowego. Wbijamy 3 jajka i wszystko ucieramy mikserem. Po zmiksowaniu dosypujemy jedną szklankę mąki pszennej, jedną łyżeczkę soli, jedną szklankę mielonych orzechów włoskich i wszystko ponownie mieszamy mikserem. Kiedy mamy już wszystko zmiksowane, dodajemy przestudzoną czekoladę z masłem i oczywiście też dokładnie mieszamy przy użyciu miksera. Po wymieszaniu ciasto przekładamy do blachy, wyrównujemy i wkładamy do naszego nagrzanego piekarnika.
Ciasto pieczemy, tak jak mówiłem, w temperaturze 180 stopni, grzanie góra i dół przez 25 minut. I wszystko. Wszystko mamy gotowe. Pyszne czekoladowe ciasto jest gotowe. Naprawdę, możecie je przygotować w momencie, kiedy do Waszego domu wchodzą goście albo przed wyjściem do pracy. Ono jest błyskawiczne, naprawdę, naprawdę przepyszne. Zróbcie, a najlepiej zróbcie od razu dwie blachy. Ono znika bardzo szybko, jest obłędnie czekoladowe. Mam nadzieję, że spróbujecie, mam nadzieję, że zostawicie kciuka w górę i że podobał Wam się ten przepis. Piszcie koniecznie, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.